W tym ciężkim czasie kwarantanny wszyscy musieliśmy siedzieć w domach, izolacja była potrzebna, takie są czasy. No, nie narzekaliśmy na nudę, z racji tego, że dwa razy dziennie trenowaliśmy na, na, na kamerkach. Trener Artur nas wszystko pilnował, dał nam plan, a w wolnym czasie no, grałem na PlayStation, oglądałem filmy. No jakoś to minęło. Na szczęście dzisiaj wróciliśmy na salę. No, cała ta sytuacja na świecie nie jest sprzyjająca koszykówce, jak i innym sportom, ale nie można upatrywać tego, że przez kwarantannę gdzieś, gdzieś zatracimy jakiś całkowity swój rytm. No wiadomo, może to lekko wybić, no ale no tak jak na przykład Polpharma jest z nami, yy, też zaczęła trzy dni przed meczem trenować, a pokazała się ze świetnej strony. Dlatego też my też musimy tak zrobić, dołożyć małą cegiełkę do tego, żeby budować to, co chcemy zrobić, no i wygrać w niedzielę.
No pierwsza moja taka sytuacja, że, że byłem zamknięty w domu. Dobrze, że jest kawałek, kawałek ogródka, że można, <laughs> można wyjść na, na powietrze. A dużo, dużo bardziej skupienia, skupiałem się na tym, żeby, żeby pooglądać jak najwięcej rywali, pooglądać tych różnych innych meczy, czy to euroligowych, czy, czy jakichś tam wcześniejszych z FIBA Eurocup. Zawsze to można podejrzeć jakie, jakieś, jakieś takie nowinki. No i jakby głównie na tym, na, na tym, na, na tym jakby traciłem czas, że tak powiem, i, i starałem się na tym skupić, także i tak mimo wszystko, że siedziałem w domu, to wszystko kręciło się wokół basketu.
Pandemia na świecie no, przyszła tak niespodziewanie, no, no, nikt nie wiedział, nikt na to się nie przygotował. No jest to ciężka sprawa, no wiadomo, trzeba przestrzegać y, wszystkich sanitarnych y, zaleceń, żeby między innymi nosić maseczki, czy, czy otrzymywać odstęp, czy przestrzegać kwarantanny. No wszyscy jesteśmy tak w, w jednym worku, do jednego worka wrzuceni i wszyscy musimy robić to, żeby po prostu było bezpieczniej. No jak wiadomo, no, są ludzie mądrzejsi, którzy wymyślą prędzej czy później lek i wszystko wróci do normy, no ale na dzień dzisiejszy no, trzeba po prostu uważać na siebie, spędzać jak najmniej czasu w zatłoczonych miejscach, no i starać się normalnie żyć, bo to jednak yy, to nie jest jakaś choroba, na którą wszyscy umierają, da się wyleczyć, no ale lepiej jednak obejść ją bokiem niż, niż przez nią przechodzić.
Wszyscy mają takie same, większość jakby, może nie wszyscy, ma podobne warunki, także musimy się do tego ustosunkować i przyzwyczaić. Jesteśmy w takich czasach, że, że dla wszystkich jest to, jest to dziwne i dla, dla zawodników, i dla kibiców, i ogólnie dla, dla całego otoczenia. Także niestety musimy się przystosować i e, jakby potrafić z tym żyć, bo, bo myślę, że, że jeszcze przez długi czas po prostu e, będzie nas to do, dotykało.
Trzy mecze w ciągu sześciu dni, no to to jest fajna sprawa, ze względu na to, że mniej się trenuje, każdy tak chce. No wiadomo, będziemy bardziej zmęczeni. Gdzieś tam troszeczkę może nas ta jednak kwarantanna wybiła z tego rytmu, ale damy radę. Mamy świetny sztab, świetnych zawodników.
Na początku mieliśmy informację, że będziemy grali z, ze Szczecinem, potem się to zmieniło. Dostaliśmy jeszcze wcześniejszy mecz niedzielny z, z Gliwicami, także tu u siebie w domu. Także wszystko się to bardzo, bardzo szybko zmienia. To też na to trzeba być przygotowanym, że może być różnie w tym sezonie właśnie pod względem terminarzu. Nic, przygotujemy się normalnie do, do meczu Gliwic. Trzeba to wszystko dobrze kontrolować, bo jednak była dla większości chłopaków ta przerwa, powiedzmy tygodniowa bez, bez basketu. Także stopniowo, stopniowo, krok po kroku jak najlepiej przygotować się do, do meczu z Gliwicami.